Hey, I'm feeling alright, just one of them days, everything alright. I like to keep this vibe throughout the day, if that's okay. Yeah. Hey, everything's okay. Now I want this feeling that I'm having today to stay with me for the rest. Everybody come together, let's go, yo.
Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Call of Duty Black Ops dwa. Dzisiaj na moim kanale nagrywam to już dla was po raz drugi, ponieważ ostatnio M S I Afterburner coś mi naprawdę szwankuje, odkąd Fraps gości na moim komputerze. To jest tragicznie z tym programem, muszę coś poeksperymentować. Jest godzina pierwsza w nocy, ja co dopiero wróciłem z piłki nożnej. Miałem dzisiaj dla was nagrać Battlefield trzy z, do, z dodatkiem Aftermath, jakaś mapa w trybie szturmu, ale niestety jestem tak zmęczony i tak wyświechtany, musiałem jeszcze wyprowadzić psa, że postanowiłem nagrać dla was filmik z mojego z mojej zapisanej gry w Black Ops dwa, a jutro pojawi się na pewno Battlefield trzy, ale przejdźmy do rzeczy. Dlaczego wybrałem akurat ten filmik? Ponieważ zdobywam naprawdę kozacki score streak, jak możecie na pewno wyczytać z tytułu filmiku. Będzie to Warthog. I zdobywa mi on naprawdę strasznie dużo zabić. Na początku tutaj w tej gierce kiepsko mi idzie, wolno się dosyć rozkręcam. Gram oczywiście z Pinią pięćset piętnaście. Jeszcze raz wam powtórzę, jakim ustawieniem, bo to jest ustawienie moje główne, mojego żołnierza, jakim ustawieniem gram. Otóż jest to broń P D W pięćdziesiąt siedem, pistolet maszynowy z uchwytem przednim, z celownikiem laserowym oraz ze znacznikiem celu, który, mm, zaznacza wrogów takimi czerwonymi, e, rąbami, e, które widnieją nad ich główkami. I dlaczego gram akurat z tym celownikiem, a nie na przykład z jakimś innym, jak chociażby A C O G-iem albo czerwoną kropką, red dotem, refleksem, jak to się tutaj nazywa, lub celownikiem mikrofalowym, o którym mówiłem we wcześniejszym komentarzu dogrywanym, we wcześniejszym gameplayu. Otóż chodzi o taką pewną przewagę psychologiczną. Jak widzicie, ten celownik zaznacza właśnie takie rąby, przekrzywione kwadraty nad głowami naszych przeciwników i daje mi to takie psychologiczne poczucie, że nie jestem w stanie zgubić moich przeciwników z pola widzenia, wiem dokładnie, gdzie znajdują się ich głowy, wiem, którędy oni idą, tak jakby ja osobiście pewniej się z tym czuję. Na początku, kiedy widziałem gameplaye z tym celownikiem, a, albo kiedy grałem jakąś... Pamiętam, że jedna z klas podstawowych ma ten celownik w takim ustawieniu Po prostu w ustawieniu normalnym. I wydawało mi się to bez sensu. Natomiast trochę pograłem ze znacznikiem celu i naprawdę ma to, nadaje to taką pewną psychologiczną przewagę, takie poczucie pewności, że prowadzi się ogień we właściwy, we właściwy cel, tak? Nie wiem, jak to inaczej ująć. Na pewno części z was wyda się to bezsensowne, ale ja czerpię z tego benefity i to jest najważniejsze, tak? Najważniejsze, żebyście grali tym, czym wam najlepiej się gra. Także to jest ustawienie mojej broni. Mam trzy dodatki, ponieważ mam dziką kartę, główny strzelec i mam również dziką kartę atut jeden, co pozwoliło mi wziąć, oprócz wojaka, wziąłem jeszcze wagę lekką i atut drugi, twardy zawodnik, który naprawdę zawsze się przydaje i który gorąco polecam. Nie mam nic z atutu trzeciego, jest mi to zupełnie niepotrzebne. Mam celownik laserowy na tej broni po to, żeby móc strzelać z biodra, żeby nie musieć przymierzać podczas konfrontacji z wrogiem i przycelowywać. <clears throat> Jeżeli chodzi o mój, moją serię punktów, to jest to oczywiście U A V, B S P. Zamiennie stosuję te dwie nazwy oraz pakiet wsparcia. A tutaj ganiałem się z wrogiem, którego widziałem na minimapie. Jeszcze raz wam powtarzam, jeżeli chcecie być dobrzy w jakimkolwiek F P S-ie, ja, ja myślę, że tutaj jestem całkiem przeciętny, tak? Jeżeli chodzi o Call of Duty Black Ops dwa. Idzie mi, niekiedy idzie mi całkiem szałowo, tak? I osiągam wyniki czterdzieści do ośmiu, tak jak widzieliście w ostatnim gameplayu, w komentarzu dogrywanym. Niekiedy idzie mi totalnie żałośnie. Ostatnio mi szło tak, że osiągnąłem wynik jeden do dziesięciu, po czym zrage quitowałem i powiedziałem, że ja z tymi panami więcej grać nie będę, naprawdę. Nie wiem, jak to dobiera przeciwników i nie wiem, co robił ten gościu na tych pojemnikach i dlaczego on się tam patrzył, zamiast się rozglądać gdzieś wokół siebie. No ale widzicie, jaki flame tutaj idzie, haker, haker. Szkoda, że to nie do mnie, ale chyba jeszcze nie jestem tak w to dobry. Będę, będę mógł sobie powiedzieć, że jestem dobrym graczem wtedy, kiedy regularnie będę osiągał wyniki powyżej K D ratio dwa zero, <clears throat> bo uważam, że takie ratio cechuje dobrego gracza. Przynajmniej tak jest w Battlefieldzie. Nie wiem, jak jest w Call of Duty Black Ops dwa, ale myślę, że podobnie, tak? Może nawet trochę częściej się ginie. Jak wbijam normalnie do lobby i przeglądam się rankingowi lobby, czyli rankingowi graczy, którzy tutaj sie-, którzy siedzą w lobby. A teraz dostaję śmigłowiec stealth, dlatego naprawdę polecam pakiet wsparcia jako jeden element waszej serii punktów. Więc jak generalnie wchodzę do lobby i przeglądam ranking, to Bardzo rzadko na palcach jednej ręki mógłbym policzyć, ile osób spotkałem takich, których, yy, którzy mieli tyle więcej zabić do swojej śmierci, że ich K D ratio sięgało, nie wiem, trzy zero albo cztery zero. To się naprawdę zdarza bardzo, bardzo rzadko, tak? W tej grze naprawdę często się ginie. Średnio. Więc nawet jeżeli pokazuje wam ktoś, albo ja wam pokazuję takie świetne wyniki, to nie znaczy, że jestem tak świetnym graczem, jak gram normalnie na co dzień, tak? To jest po prostu taka esencja z tego, jakie wyniki potrafię osiągnąć i jak fajnie mogę grać. Natomiast żeby regularnie osiągać dobre wyniki, trzeba naprawdę poświęcić sporo czasu. Chyba, chyba, że grało się w poprzednie serie Call of Duty. To jest pierwsza seria Call of Duty, w którą de facto gram tyle czasu, w której chcę, której chcę się poświęcić. I Warthog. I teraz tylko słuchajcie, jak te rakiety karają wrogów. Boom! <laughs> Dobra, to był jeden akurat, ale, ale zaraz będzie lepiej, zaraz będzie lepiej. Kiedy po raz pierwszy zdobyłem tą serię punktów, tutaj taki lekki fail popełniłem i gościu mnie pocisnął z noża. I teraz ile ofiar? Dwie ofiary Warthoga, ale będzie jeszcze lepiej, zapewniam was. Kiedy po raz pierwszy odblokowałem w tej grze tutaj, po raz pierwszy, pierwszy jedyny odblokowałem w tej grze Warthoga, mówię: pinia mała, popatrz jakiego mam wielkiego ptaka na niebie. <laughs> Dobra, to akurat były trzy cele i tutaj takie zamieszanie się tworzy tym Warthogiem na mapie, wrogowie boją się wychodzić, są generalnie zdezorientowani, nie wiedzą, kiedy dosięgnie ich śmierć i to jest również przewaga psychologiczna nad przeciwnikiem.
U A V inbound.
Także wszystko, co przynosi śmierć z powietrza, jest dobre. A teraz leci na minimapie, widzicie, jak leci rakieta Hellfire i <laughs> spieprzam co sił w nogach. Po prostu strasznie nie lubię tego score streaku. Um, nie lubię oczywiście od niego ginąć, ale też niezbyt lubię go dostawać, bo tak jak wam powiedziałem, wszystkie score streaki, które polegają na tym, że musicie się gdzieś lekko przykampić, zatrzymać, wyciągnąć tego swojego laptopa, gapić się jak ciele namalowane wrota, nie zwracać uwagi na otoczeniu i na otoczenie i tylko gapicie się w tego laptopa, gapicie się w tego laptopa, przeciwnik do was podchodzi, kopnie was w głowę, wbije wam nóż między żebra, już nie żyjecie, tak? I wszystko, wszystkie punkty, które zbieraliście poprzez, dzięki temu score streakowi, em, że na przykład, nie wiem, z tej rakiety Hellfire zabiliście dwóch gości, to jest pięćdziesiąt punktów, nic wam to nie daje, tak? Bo operując Hellstormem albo tą rakietą, tak? Albo operując tym samochodzikiem lub jakimkolwiek innym score streakiem, em, który musicie kierować, tak jak A G R M, e, ryzykujecie nadmiernie, że stracicie tą dobrą pasę, że stracicie te punkty, bo po prostu przeciwnik was znajdzie, a naprawdę nie trudno o to, żeby on was gdzieś znalazł i was zabije, tak? Dlatego ja wolę takie score streaki, które po prostu kładzie się gdzieś na minimapie, włącza się i się o nich totalnie zapomina i się biega, jest się świadomym, a jeżeli już macie ochotę przykampić, to wtedy możecie ukryć się w jakimś miejscu, położyć właśnie taką oto minę, na którą przed chwilą wpadłem, i przynajmniej jesteście świadomi tego, co się dzieje w waszym otoczeniu. E, także, e, to było o score streakach i jeszcze wam naprawdę polecam paczuszkę, bo to właśnie z paczuszki wyciągnąłem śmigłowiec stealth i dzięki temu doszedłem do Warthoga, więc paczka jest naprawdę zawsze dobrym wyborem. Również B S P jest bardzo dobrym wyborem, e, bo orientowanie się po minimapie to jest klucz całej rozgrywki, to jest wasz najlepszy hack, jaki posiadacie, jaki kiedykolwiek będziecie posiadali, bo pamiętajcie, nie hakujcie ani w tej grze, ani w jakiejkolwiek innej. I rozgrywka już się kończy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I zobaczmy, jaki KOKOSfly nabił wynik. czterdzieści do jedenastu. Wow. <laughs> Oczywiście jakiś tam gościu miał czterdzieści sześć do dziesięciu, ale spoko, no. Może to jakiś wymiatacz, może mu się też poszczęściło, tak jak i mi. Pinia cztery szesnaście, ale spokojnie uczymy pinię cały czas, także będzie lepiej. Mam nadzieję, że się wam podobało, mam nadzieję, że z tych gameplayów wynosicie jakieś ciekawe informacje na temat Black Opsa dwa, bo mimo, że nie jestem żadnym turem w to, nie jestem bogiem, nie osiągam Bóg wie jakich wyników co grę, to staram się obserwować, tak? Staram się obserwować zachowanie na polu walki, co się przydaje, co się nie przydaje, wyciągać jakieś wnioski i się z wami dzielić. Mam nadzieję, że jeżeli te wnioski wam pomagają, to naprawdę super się cieszę, a jeżeli macie jakieś zastrzeżenia do tego, zawsze piszcie mi w komentarzach, bo uwielbiam z wami dyskutować, naprawdę staram się odpisywać na każdy komentarz. Także do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej hej!